Nasz wagon wygląda naprawdę fajnie.
Luksusowo i mało osób tu jest, zobacz.
A trzeba właśnie też powiedzieć, bo chyba tego nie powiedziałem wcześniej, nasz wagon to jest wagon typu LUKS. Co też bardzo ciekawe dla mnie, dla ciebie chyba też, tak naprawdę, to ten pociąg będzie jechał 14 godzin, mamy kuszetkę, czyli możemy spać, pokonamy 700 czy 800 kilometrów i płacimy za to 160 zł.
Co osoby, no?
No, z osoby. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Mamy ciekawy telewizor, który pewnie nie działa, chociaż
Nie, jak włączysz, może jak pojedzie, to zadziała.
mamy tutaj u góry takie przestrzeń na bagaż być może, albo tutaj no jest materac.
Tak, na bagaż, na materacy.
Tutaj mamy jakieś włączniki, wyłączniki.
Postawimy sobie. O.
Światełko możemy sobie regulować. Tutaj mamy głośność, pewnie komunikatów, głośność.
Głośność trzeba.
Co my jeszcze mamy? Wieszaki. No tu mamy nasze dwie kuszetki, dwa nasze łóżka, na których możemy sobie spać wygodnie i komfortowo. Mamy darmowe chusteczki.
Herbaty.
I tutaj mamy takie światełka klimatyczne. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda ten wagon tutaj. No proszę. Oczywiście luksusowo.